Dlaczego Mietek się zdecydował? Bo to jego była głównie inicjatywa na napisanie, na chęć, na to, żeby ta książka powstała. Chodziło głównie o to, że on uważał, że jest nierozliczony z wielu spraw w swoim życiu. Chciał się rozliczyć w tej książce z kilku istotnych zdarzeń w swoim życiu, historii, znajomości, tego, czego nie mógł zrobić w dziennikach, bo dzienniki były pisane na bieżąco, opisywały konkretną sobotę 10 listopada na przykład 1963 roku. To były doraźne notatki. On chciał natomiast spojrzeć z lotu ptaka w 2008 roku na najważniejsze wydarzenia w swoim życiu. Również osobiste, jak już Państwu mówiłem. Co go jeszcze inspirowało? To my w tej książce próbujemy jakoś to rozjaśnić. Rakowski chciał powiedzieć o swojej współpracy z generałem Jaruzelskim. Uważał, że są sprawy, o których wiele osób nie wie, a które on powinien przedstawić publicznie. Różne. Tak się jednak niestety złożyło, że kiedy przystąpiliśmy do tego rozdziału o generale Jaruzelskim, rozpoczął się proces przed warszawskim sądem o udział generała, a właściwie o kierowanie przez generała zorganizowanym związkiem przestępczym w czasie stanu wojennego. No, idiotyczny zarzut, skrajna głupota i PNO-ska filozofia. Ale to, że ten proces się właśnie wtedy rozpoczął, spowodowało, że Mietek się cofnął bardzo głęboko. Nie chciał po prostu w jakimkolwiek nie wiedział, że on nie skończy tej książki. Nie chciał się w jakimkolwiek stopniu przysłużyć tym, którzy oskarżali generała. I muszę Państwu powiedzieć, że to był najtrudniejszy rozdział w tej książce pisany o generale Jaruzelskim, bo myśmy dosłownie musieli wydzierać z Mietka obcęgami to, co jest w tej książce, a nie jest za wiele na temat ich wzajemnych relacji. No na przykład oni zupełnie dwaj zajęli zupełnie inne stanowiska w 1968 roku. Generał był jednym z istotnych uczestników tej dyntoiry moczarowskiej, był związany z Mieczysławem Moczarem. To teraz bardzo ostro sobie wymawia i bardzo ma krytyczną refleksję na ten temat, ale to jest prawda, bo generał aż do 71 roku podpisywał rozkazy o wydaleniu z wojska, kiedy już był Gierek, kiedy w ogóle nikt o to go nie prosił, ani nie żądał, skądinąd wiemy z innego źródła, nie żądał od generała tego typu zachowań, podpisywał jeszcze, a są na to dokumenty historyczne, podpisywał rozkazy o wydaleniu z wojska oficerów żydowskiego pochodzenia, bądź ludzi ożenionych z Żydówkami, krewnych mających za Żydów. No Bóg wie co jeszcze, jak straszne uczynki w swoim życiu. Mietek natomiast był ten, po prostu pogardzał marcem 68 roku, pogardzał ludźmi, którzy wtedy się zachowywali w sposób najgorszy z możliwych. Mogę jeszcze Państwu powiedzieć, że w czasie promocji tomu Mietka dotyczącego 68 roku dzienników, generał zadzwonił do Rakowskiego i powiedział: słuchaj Mietku, ja mam w przeciwieństwie do ciebie nieczyste sumienie z marca 68 roku i pozwoli, że nie przyjdę jednak na promocję tej książki. To na korzyść generała oczywiście działa. Generał naprawdę, myślę, że dokonał wewnątrz siebie jakiejś takiej bardzo sprawiedliwej i głębokiej oceny tego wszystkiego, w czym uczestniczył w 68 roku. Druga historia, która jakby się też wiąże z generałem i z Mietkiem i o czym nam powiedział, to jest usunięcie Rakowskiego, Hieronima Kubiaka z kierownictwa partii na 10. zjeździe, który obradował w 1986 roku, już po tym jak Gorbaczow był sekretarzem, został wybrany sekretarzem generalnym w marcu 1985 roku, został wybrany sekretarzem generalnym KCK PZR i już wiały wiatry pierestrojki, głasności i uskarienia, a mimo to z kierownictwa PZPR w 1986 roku zostali i z kierownictwa państwa zostali ewakuowani tacy ludzie jak Mieczysław Rakowski i Hieronim Kubiak, a zastąpieni zostali tak wybitnymi działaczami jak generał Józef Baryła czy Henryk Bednarski. Więc większość z Państwa pewnie w ogóle nie wie, kto to jest. Ale prawda jest i taka, że co ciekawe i o czym Mietek nam powiedział, kiedy Gorbaczow po raz pierwszy przyjechał do Polski po wyborze, to było w kwietniu 1985 roku, na posiedzenie doradczego Komitetu Politycznego Państw Stron Układu Warszawskiego. Ledwie wysiadł z samolotu, zapytał generała, bo pewnie takie notatki dostawał z sektora polskiego KCKPZR. Co jeszcze robią w kierownictwie tacy ludzie jak Kubiak, Barcikowski i Rakowski? Także taka opinia była. Gorbaczow jeszcze w połowie lat 80. miał taką opinię o Rakowskim. No bo to wtedy, powiedziałem, socjaldemokrata to była obelga. No więc w ruchu komunistycznym, w związku z tym, co oni jeszcze robią w kierownictwie. Tak to było jeszcze kilka innych spraw między generałem a Mietkiem i myślę, że Mietek by nam opowiedział, gdyby nie ta historia, a myśmy się musieli dowiadywać o tym na przykład od Andrzeja Werblana, od Artura Starewicza, od Bronisława Bednarza. To bardzo ciekawa postać, której nikt nie pamięta. Był taki generał Bronisław Bednarz, doktor zresztą, który w październiku 56 roku, po październiku 56 roku został najbliższy przyjaciel Mietka, który po październiku 56 roku został zastępcą szefa Głównego Zarządu Politycznego Wojska Polskiego. I jakby to <laughs> nie brzmiało śmiesznie, repolonizował Wojsko Polskie. W 68 roku został usunięty w wieku 43 lat z wojska, nie za sionizm jak większość ludzi, tylko za rewizjonizm wtedy został usunięty z wojska. To był najbliższy przyjaciel Mietka, który na kartach polityki pojawia się potem, bo nie mógł pisać pod nazwiskiem swoim prawdziwym, pojawia się jako Bronisław Klepacz. Notabene biskup łódzki, jeden z biskupów łódzkich miał na nazwisko Klepacz, to tak śmiesznie było. No ale w każdym razie Mietek dbał o to, żeby on miał przynajmniej z czego żyć i pisywał do polityki na tematy obronne jako Bronisław Klepacz.